No witam z tej strony Yakuza i zapraszam was do kolejnego odcinka na moim kanale z They Are Billions sezonu czwartego na lodowych wyżynach. Jak widzicie, przed chwilą tu wysłałem szpiega jednego, żeby tu zobaczyć, co tu jest. No zobaczyłem to złoto, ale nie udało mi się tu przejść, bo za gęsto było, kurczę. Ale jak to sprawdziłem, to to jest dobre miejsce zamknięcia, jak i to. Tutaj jak dobrze to zrobię, to wszystko tam od razu ginąć. Bo na teraz tu przechodzi, tylko problemy mam z łucznikami. Znaczy mamy za mało ich po prostu. Co dalej chcę chciałbym tu zrobić? Badam tu ten rynek, żeby wstawiać. Energii ma dużo, dwa wiatraki postawiłem. Robotników jedynie mi brakuje. To nie postawię. Trzeba więcej produkcji drewna i kolejny magazyn. Niech sobie trochę poleci. Zrobię coś tu na odcinku, potem zrobię cięcie i będzie mniej więcej przed połową fali, zanim przyjdzie.
They are attacking the colony defenses.
No oni tutaj cały czas chodzą. Czas kamienny mur, tutaj nie daje rady trochę.
Attention.
What do you want now?
Building completed.
One są tutaj, żeby mi tu zaczęły czyścić. Chciałem tutaj to zacząć, że to jakoś bardziej zamknąć czy coś, ale na razie tym się nie muszę śpieszyć. Fala jeszcze nie powinna mnie zniszczyć. Co najgorsze, tutaj jest przejście. I mogę sobie tu postawić, tylko tu będę musiał taką obronę zrobić większą. Bo i ciurkiem lecieć, ale to z tego się nie tu wejdą. Kolega tu przechodzi, niech poczyści i pilnuje.
Let's go.
What?
Kolejny łucznik to na wszelki wypadek. Ja gdzieś zapomniał pilnować. Farma. Kurczę, nie to, anuluj to. Brakuje mi miejsca. Coś takiego tutaj mam, wiadomo, teren, ale je zabudowałem. Teraz przemieszczenie budynków to nie ma sensu. Nie postawię. Miałem postawiać budynek drwala. Tutaj idealne miejsce.
They are trying to break through.
Co się stało? Tu mi przyniosło. No tutaj już co chwilę przyłazi coś. No i coś tu większego jest już. Błagam, nie podejdź, bo ja nie mam siły jeszcze, żeby go zniszczyć. O ja, to jest kiepsko, chodzi o to. Energii nie ma.
Ale tutaj trzeba stawić. Żygacze chyba tego nie dosięgną. Mam nadzieję, tutaj idą kolejna dwójka.
Units under attack. Our defenses are being attacked.
Tutaj trzeba wieżę postawić. Co chwilę mury naprawiać.
Technology research finished.
Kolejny fala kamienia. Tutaj fala kamienia. Podełkami tu muszę mieć więcej ilości. Tutaj 7 żelaza jest fajnie. Do wydobywania. Ważna rzecz, której zapomniałem. Nowy budynek pewnie, tak. Gdzie jest ten budynek? Bank tu gdzieś. Obok będzie chyba stawiany tu albo niżej. Tak już niżej to zrobię, chociaż teraz niech tu budują. Lećmy dalej z tym. No, trzeba będzie to oczyścić srogo.
A new task.
Bo do tego fragmentu jakoś dobudować. Więcej miejsca pod budowę będzie.
What? Great.
Nawet nie idą tam.
The walls are under attack.
Nie dadzą to spokoju.
Attention. Building completed. Attention. Building completed.
Kasa za niedługo.
Attention. Building completed.
Yes, tell me. But be quick. Yeah.
Tutaj muszą iść.
Is that all?
W tą stronę już idźcie.
So boring.
Kolejne budynki czy co? Zapomniałem drewno przecież. Przecież buduję z drewna. W tym momencie. Niestety trzeba drwal postawić, nie ma miejsca na to. Co innego tu stało. Żelazo mogę produkować tak. Jeden, bo jeden, ale jeden. Czy jeden sobie daje radę. A jeszcze walcz po awansie.
Trzeba zrobić produkcję złota. Tutaj trzeba dojść do tego złota właśnie, żeby cokolwiek było. Ale zrobię cięcie, żeby trochę uzbierać złota. Pobuduję trochę i pokażę, co zrobiłem. Porobiłem kilka rzeczy, żołnierz zaczynam budować. Tutaj trochę grupka się zebrała, żeby zrobić to złoto potrzebne mi będzie. Żeby szybciej zrobić, znów mi się energia kończy. A bieżąco ją zużywam. Kamienny warsztat wybadałem, kurde. Zapomniałem o tym. Magazyn to jest kamienny warsztat. Energia oczywiście, drewno i złoto. Energii to jeszcze nie mam. Przez jakiś dłuższy czas nie będę nadal jej miał. Tutaj mur, tutaj mur, chociaż tutaj kolejny taki, tutaj.
Attention. Building completed.
Mówię, to jest oblegana ta wieża. Ale dają radę. To dość blisko jest ten typo.
Commander? For the humans!
Attention. Building completed.
Trzeba pilnować tego, tutaj takie coś zrobiłem.
This better be good.
Koleżanka tu wchodzi i patroluje.
Reporting for duty.
You again.
A ta tu może sobie stać.
I hope you're not wasting my time.
Do you need me?
Zsyłać ich.
Understood.
No oni zostaną sobie gdzieś w środku bazy. Tutaj
Let's go.
They are attacking the colony defenses.
lepiej stój. A oblegają silniejsi. Jak widać.
At your service.
To jest co wolni, więc dadzą radę. Do strony cały czas nacierać.
Come on.
Możemy wiatrak. Sam nie wiem, gdzie je stawiać nawet.
Reporting for duty.
Robotników brakuje. Wiatraków też. I lepiej drewniany dom od razu zbudować. Oto takie miejsce. Tutaj mamy mieć wolne tyle. I tyle. One się zmieści tu bank. W miarę miejsca ma. A mamy kolejny domek. Energia, żywność. Energia oczywiście.
Nie wiem, gdzie to stawiać. To niech buduje to. Tutaj rybak. Kolejny się nie zmieści.
Attention. Building completed.
Any orders? All right.
Nacierać. Tutaj złota energia zaraz będzie. Dwóch wiatraków. Jedzenie, czyli trzeba się tym zająć. Ale energii nie mam. O kurde.
Attention. Building completed.
Kurde, gdzie to budować? Silne pola mi się kończą. No trochę zwawaliłem to, co zrobiłem. No i tak, to lodowa kraina, więc trudno będzie. Tu mam jedynie żywność do produkcji w tym miejscu. Tutaj by trzeba zająć. Czyli teraz trzeba walkę o pola uprawne. Tutaj już to się w miarę szykuje. Bo nadal się boję to robić. Ale gdzieś jakieś miejsce jest, żeby cokolwiek uzbierać. Oczywiście, że można. Teraz, żeby się nie wypstykać z tego wszystkiego, co mam.
Attention. Building completed.
I złoto potrzebne. Gdzie ten gigabudynek powstaje, to nikt nie wie. A nie mogę tu. Nie, po co bym miał to budować? Te miejsce.
Magazyn. Tutaj to by zboostował. Tutaj jest już boostowane. Żywność też. Magazyn gdzieś tutaj. Kamienia dużo.
What? You order, you pay. Gotcha.
Jak tu pilnuję.
Tell me. Great ideas, sir.
Nacierać na to. Mam 3 dni dzisiaj, żeby się przygotować.
Sorry, sir. I was cleaning my weapon.
Attention. Building completed. They are trying to break through.
Co tu jest?
Attention. Building completed.
Jakieś nieprzyjemne goście. Tam stoją. Snajperzy wieżę. Już nie mam energii.
Building completed.
What do you want now?
Niech pilnuje.
Attention. Building completed.
Niestety, kurde.
What's up? Any infected around? Whatever you say, as long as you pay me.
Nie wyszło mi za dobrze to.
Our defenses are being attacked. The colony is under attack.
A żeby to zrobić dobrze, trzeba... Takie pojedyncze mury, żeby blokowały. Kolejne, kurde. To nie postawię.
Okay.
Is everything okay? All right.
Czas na energię. Zrobię cięcie i zastanowię się nad kilkoma rzeczami. I widzimy się, jak będzie fala. Jest coraz gorzej. Tutaj napierają. Napierają oni. Niedobrze.
What do you want now?
Jo, ja, niedobrze, niedobrze.
Reporting for duty. Waiting on orders.
Ready and waiting.
Udało się chyba zażegnać kryzys. Ja wiedziałem, że coś takiego się stanie.
Attention. Technology research finished.
Guide me to the infected. Come on. That will be easy.
Jakie badania zrobiłem, nie pamiętam. A bank. O ja cię się przeraziłem. Kurde, jak mnie przerażają. Jeden budynek może tam stać.
Tell me.
Tutaj grubcio przyszedł, trochę mi naruździł.
Reporting for duty.
Niedobrze, ich tak dużo tu idzie. A to nawet nie jest fala.
Do you need me? Waiting on orders.
Gotcha.
Do you need me?
Niech to pomogło jeszcze. Ja tu nic nie zrobię, a oni idą.
Attention. Building completed.
Sami z siebie.
Perfect.
What? You are gonna pay me for this, right? Yeah.
Kolejna.
Roger that.
A ta ekipa się szykuje do ataku. Naprawdę, zaraz źle. Technologia kolejna. Kamienne domy, mury kamienne. Teraz produkcja kamienia większa. Na razie nie mogę. Mogę to lepiej zrobić, to rozegrać, ale wyszło jak wyszło.
Dozens of infected are near the colony. They are approaching from the east.
Ze wschodu, północ, południe, wschód jest po prawo. To czyli stąd jakoś tu przejść.
Orders, sir. For the humans!
What?
Attention. Building completed.
Nie, gdzie jest moja armia?
Ready?
Tutaj jesteście.
That will be easy. Commander?
A, trzeba tu...
Reporting for duty.
What's up? Any infected around?
Do you need me? All the way.
To stąd to zdołiść. Nie fajnie, nie fajnie.
Commander? At your service. Understood.
A z góry.
What? Gotcha. Whatever you say, as long as you pay me.
Reporting for duty.
You are gonna pay me for this, right?
They are trying to break through.
Nie mówcie mi. Nie, dobrze jest. Daję radę, daję radę jeszcze.
Technology research finished. Our defenses are being attacked.
Tell me.
Oh, here we go again. Yes.
The walls are under attack.
What?
Łuczniczki od tej pory będą zabezpieczać teren. Przejmuję, one idą dalej, przejmuję i tak dalej.
Any orders? Tell me.
To tu 7.
Is everything okay?
A stamtąd. Ten teren trzeba oczyścić.
All the way.
They are attacking the colony defenses.
Widzicie, koledzy o złota dużo.
Drewniany. Żywności potrzebuję. Szybciej szybko tam przejmować tereny. I magazyn gdzieś tutaj. Tam się tam, oni tu. Będą razem iść w tłum. To było wiatrak. No i w tym odcinku to będzie na tyle. Jak się komuś podobało, komentujecie, subskrybujecie, lajkujecie. I widzimy się do następnego. Hej, cześć, pa. Wiem, że jakoś krótko ten odcinek wyszedł, 23 minuty, ale mam nadzieję, że może tak być. Bardziej nic nie stracicie, bo nic więcej nic ciekawego nie robiłem. Więc hej, cześć. A, może następnym razem będę więcej pokazywał, zobaczymy.